Kolejny temat naszych zajęć to jest ekotorba. Miała być ekozabawka, ale podejrzewam, że wielu narzędzi, które potrzebne są do realizacji tej zabawki, nie macie w domu, tak samo i materiałów, także trochę będę zmieniać plan realizacji zadań i tu zamiast eko zabawki będzie ekotorba. Na pewno wiecie, że sytuacja na świecie związana z odpadami jest w tej chwili bardzo zła. Bardzo dużo towarów, które produkujemy, trafia bezpośrednio do śmieci bądź pośrednio, bądź po jednorazowym użytkowaniu. Bardzo często zmieniamy ubrania, bardzo często zmieniamy opakowania, meble i bardzo dużo produkujemy. Jest szansa, żeby to wszystko ograniczyć. Jest szansa spowodowana także tą naszą sytuacją, w której się znajdujemy, taką sytuacją wirusa. Świat zwolnił, oczyściły się na przykład akweny, w Wenecji woda jest czysta, oczyściło się powietrze nad wieloma miastami i też wiele rzeczy robimy rozważnie i z namysłem. Chciałabym Was do tego namówić za pomocą właśnie wykonania takiej ekotorby. Chciałabym Was namówić tak, żebyście wzięli jakby przyszłość w swoje ręce i budowali świadomość swoją, a także świadomość swoich rodziców i świadomość osób spotkanych wokół Was. Tutaj nadszedł teraz taki czas, że częściej zastanawiamy się nad tym, co mamy zrobić i na przykład zakupy nie jest to taki przypadkowy wypad po drodze, tylko rzeczywiście musimy je zaplanować w odpowiedni sposób, spisać sobie, co mamy kupić i robić to mądrze i rozsądnie. Dlatego chciałabym włączyć do tego programu właśnie takie zachowania, które po prostu są mądre, rozsądne i w tej chwili nam bardzo potrzebne. Przygotowałam Wam taką torbę do realizacji ze starej podkoszulki. Na pewno widzieliście to na YouTubie albo w ogóle widzieliście to na wielu stronach internetowych. Ja też to widziałam od wielu lat, ale jakoś do tej pory tego nie wykonałam. Cały plan jakby wykonania tych elementów będziecie mieli na ostatnich planszach, które pokażę po tej mojej wypowiedzi. Natomiast tak pokrótce. Tutaj mam koszulkę mojego dziecka. Wiadomo, dzieci najszybciej rosną i najwięcej rzeczywiście tych ubranek zostaje, spranych, nie można nikomu dać, można najwyżej wyrzucić do pojemnika PCK albo zrobić z nich ściereczki. Zanim zrobimy ściereczki, możemy zrobić torby. Taką koszulkę odwracamy, tak żebyśmy mieli ładnie wykończony tutaj tą górę tej torby. Tniemy, ja tutaj wycięłam sobie łuk i ten łuk zszywamy. Możemy to sobie zszyć ręcznie, może nam mama przeszyć na maszynie. Wygląda to mniej więcej, o, ja zszyłam ręcznie, specjalnie dla Was, żeby Wam pokazać, że da się, można, nie jest to zbyt wiele czasu. Takim ściegiem za igłą. Zapytajcie się mamy swojej albo zobaczcie sobie w internecie, jak ten ścieg wygląda. Jest to mocny ścieg i trudniej się pruje niż taki zwykły ścieg.
No i tak, przeszywamy sobie tutaj ten element, po czym rysujemy linie, które później przecinamy. Ja przecinam nożykiem, ale można też nożyczkami, można też specjalnym kółkiem do cięcia tkanin czy dzianin. W taki sposób, jaki później pokażę na planszy. I to jest właśnie pierwszy rodzaj takiej ekotorby. Tam na zdjęciu zobaczycie, że jest dosyć wytrzymała. Wrzucałam tam kartony mleka, mąż trzymał, nie wierzył, da radę robić zakupy, jak najbardziej. Drugi rodzaj ekotorby, jaką w tej chwili często widzę w sklepach i strasznie pozazdrościłam paniom też takiej właśnie torebki, to są takie torebki na warzywa i owoce. Zauważyliście, że jak wchodzimy do jakiegoś supermarketu, to no dużo osób po prostu ma masę takich jednorazówek, w które wkłada pieczarki, cebulę, pietruszkę, marchewkę i już coraz częściej widać panie, które noszą ze sobą takie torebki z firanek. Ja w domu w tej chwili nie mam żadnych firanek, zostały mi stare firanki z poprzedniego mieszkania po przeprowadzce i zrobiłam sobie takie śliczne torebki, z których bardzo jestem w ogóle zadowolona i w ogóle wszystkim się chwalę. Ale powiem Wam szczerze, że moi faceci w domu zupełnie nie wiedzieli, co to jest, z czego to jest i po co to jest. Musiałam zarówno mężowi, jak i moim synom wytłumaczyć, że to są torebki na warzywa zamiast jednorazówek i że nosi się je do sklepu i wybierając warzywa, wkłada się warzywa bezpośrednio do nich. Naprawdę nie wiedzieli. Dlatego jest ta rola uświadamiania Was, rodziców. Mogą w ogóle nie wiedzieć, że coś takiego istnieje. Oczywiście te torby chodziły za mną też już parę miesięcy, żebym sobie uszyła i dzięki Wam i temu programowi właśnie zmobilizowałam się, wczoraj uszyłam. Jeszcze ozdobiłam sobie tutaj takimi jakimiś elementami, które dostałam z byłej firmy Graszka w Łodzi, która już nie istnieje. I leżały sobie, leżały długo i czekały właśnie na te torebki. Jestem przeszczęśliwa, że je mam. I myślę, że Wasze mamy też będą zadowolone, że będą miały takie ekologiczne torby, które można wykorzystać jeszcze do innych rzeczy. Bo taka torebka siatkowa, zróbmy sobie różne rozmiary, mniejsza, jest świetna na przykład do prania rajstop w pralce, żeby Wam się nie rozciągały, żeby no, jakieś, albo jakieś delikatne rzeczy, żeby się nie wyciągały i żeby się nie niszczyły. Można w niej suszyć zioła. Można w tych torbach z kolei te są świetne po prostu takie, jak kiedyś się przynosiło piłki. Wiem, kiedyś grałam w kosza, to zawsze piłki do kosza w takich siatkach się nosiło. Super, po prostu na zimę włożyć w takie torby piłki, powiesić gdzieś w garażu, żeby się nie walały. Także te torby mają sporo funkcji i naprawdę miło takie rzeczy mieć, miło mieć rzeczy takie zrobione właśnie przez siebie i na to Was namawiam.
Czy ja mówiłam o szyciu? Tak, bo te nasze działania teraz właściwie ograniczają się do szycia i wycinania i to jest bardzo istotna sprawa, ponieważ szycie dosyć, że jest rzeczą bardzo uspokajającą, dosyć, że manualnie rozwijamy się, więc później ładniej piszemy, później to pismo jest nasze piękniejsze, gdy wyćwiczymy palce. Nasze rysunki są o wiele lepsze, gdy cały czas ćwiczymy palce. To jest jeszcze metoda łączenia różnych materiałów. I tu nie chodzi tylko o to, że szyjemy tylko tkaniny, bo szyć możemy także plastik, szyć możemy także gumę, szyć możemy na przykład banery jakieś, no to też jest plastik, jakieś różnego rodzaju tworzywa, a także papier. To jest bardzo szlachetna metoda łączenia i rzeczywiście, gdy umiemy robić ją dobrze, to jakby nadaje szlachetności pewnym elementom, może podbić pewne jakieś nasze prace, wręcz w górę, jeżeli zrobimy to własnoręcznie, wykonamy zamiast maskować na przykład klejeniem, taśmą dwustronną, to robimy po prostu taki widoczny szew ręczny. To tyle. Aha, zapomniałabym. No jak już robiłam, oczywiście sobie, to zawsze to tak jest, że coś robię i przy okazji coś wychodzi. Jak robiłam te torby spod koszulek, jak zobaczycie później na tych planszach, to zostały mi rękawy. Mam też w domu w tej chwili mnóstwo puszek, bo mam psa, jak Wam wcześniej wspomniałam, <laughs> i kupuję mu póki co karmę w puszkach. Jeszcze nie za bardzo wiem, co tam powinien jeść i jak mu gotować to jedzenie. No i te puszki, do tych puszek wykorzystałam rękawy z tych bluzek, po to, żeby nie kaleczyć się tutaj, po to, żeby szybciutko można było sobie tą puszkę zagospodarować, żeby była ciepła, nie metaliczna. Naciągnęłam po prostu ten rękaw i tutaj pod spodem obszyłam w ten sposób, żeby to ściągnąć, ładnie jest naciągnięte. Można się w ten sposób także pobawić. To jest sposób na szybkie zamaskowanie puszki. To tyle na dzisiaj. Obejrzyjcie sobie dokładnie tablicę i zapraszam do pracy. Cześć!